Wbiegliśmy na stołówkę i zderzyliśmy się z francuskim śniadaniem. Jakieś tościki, troszeczkę dżemiku, sosik, jogurcik, kawałek ciasta, kawa i to wszystko. Mamy takie rowery, że chłopak, który nam wypożyczał te rowery, wyjaśnił nam, że to są rowery, które złożyli z wyrzuconych, z takich złomów. No cześć, chwila na rower. Jestem we Francji, w miejscowości Hendaya. W ramach pewnego projektu The Bicycle, w którym biorę udział, nocujemy tutaj w hostelu. Zobaczcie, jak wygląda pokój. To nie jest przedpokój, to już jest koniec pokoju. Mamy dwa łóżka i tyle. Nie mamy żadnego stolika, nie mamy żadnego miejsca do siedzenia. Za to łazienka jest prawie tak samo duża jak cały pokój. No, teraz się światło nie włączyło. Mydło jest na korbkę. Tu trzeba sobie zakręcić korbką i wtedy leci takie mydło w proszku i wtedy można myć. <laughs> Mam nadzieję, że obrazki na ścianach nie są prorocze i nie będą nas tak te mewy traktować tutaj. Idę sobie wyżej, kurczę. Hostelik bardzo taki przyjemny, fajny. Mimo że pokoje malutkie. Trzeba się do takich studenckich bardziej warunków przyzwyczaić. No ale widoczek jest ładny. Widok jest piękny. Natomiast wczoraj spotkało nas pierwsze zderzenie z rzeczywistością. Przylecieliśmy w sobotę po południu. Okazało się, że o godzinie dwudziestej wszystkie sklepy już są pozamykane, a zjedzenie czegoś w restauracji też jest pewnym wyzwaniem, bo o dwudziestej z haczykiem to już były otwarte tylko takie pizze na dowóz. Łóżka, mimo że wyglądają jak koje na łodzi podwodnej, są bardzo wygodne. Wyspaliśmy się i poszliśmy na śniadanie. Wbiegliśmy na stołówkę i zderzyliśmy się z francuskim śniadaniem, czyli jakieś tościki, troszeczkę dżemiku, sosik, jogurcik, kawałek ciasta, kawa i to wszystko. Kawy. Kawy jest w opór, można sobie robić tyle kawy, że może korki wywalić od ciśnienia. Ale zjeść nie bardzo jest co. Więc dla naszych polskich przyzwyczajonych do napychania się rano żołądków będą to wczasy odchudzające. <laughs> No nic, ale dzisiaj jedziemy sobie na rower. We własnym zakresie zorganizowaliśmy sobie taką aktywność. Cieszmy się pobytem.
Na pewno podoba mi się tutaj wystrój. Jest szafa grająca. Biblioteczka z książkami, jedna, druga. Jedyna niedogodność jest taka, że książki są po francusku, a ja po francusku tak samo jak po japońsku. Znaczy się na rowerach tu jeżdżą. Wyobraźcie sobie, że jestem we Francji, a te wzgórza, które tam widać, to już jest Hiszpania. Jesteśmy dokładnie na granicy. Właściwie jeden region jest tutaj przedzielony rzeką, a mówię jeden region, ponieważ jest tutaj kraj Basków, którego część jest, część tego regionu jest we Francji, a część jest w Hiszpanii. I wiele osób, w tym nasza przewodniczka, można powiedzieć, jest mieszkańcem Francji, ale pracuje po stronie hiszpańskiej. Dotarliśmy do poleconej wypożyczalni rowerowej. Zobaczcie, jaki rodzyneczek. Colnago na osprzęcie Campagnolo, na szyteczkach. Fajna rzecz, ale rowery, które żeśmy tutaj dostali, nieco nas zaskoczyły. Nie tego spodziewaliśmy się. Myśleliśmy, że to będą normalne M T B. Tak wyglądało to na stronie internetowej. Tymczasem mamy <laughs> takie rowerki.
Classic Beautiful.
<laughs> Klasyczne piękności.
Po francusku.
Mamy takie rowery, że nie filmowałem entuzjazmu.
Teraz już jest super. Let's go!
Chłopak, który nam wypożyczał te rowery, wyjaśnił nam, że to są rowery, które złożyli z wyrzuconych, z takich złomów. Zbierali to gdzieś na ulicach, na wysypiskach śmieci, czyścili, usuwali uszkodzone części i montowali rowery, które można by wypożyczać, które będą nadal sprawne. Przywracali im nowe życie. Wyglądają one i działają troszkę oldschoolowo, <laughs> żeby to ładnie nazwać.
Ale, ale trzeba dodać, że innych się nie da wypożyczyć.
Przyznam, że kiedy oglądałem stronę internetową wypożyczalni, to się zastanawiałem, czy może się uda gravela wynająć. No, zdecydowałem się ostatecznie, że wezmę sobie M T B. Tymczasem jadę na takim bajku, którego się nie spodziewałem. W życiu bym na takim nie jechał, gdyby nie ta wypożyczalnia.
Ale maszynki, ale cukierki. Nowoczesny akcent. Raczej jedyny w tym rowerze. Jedziemy ulicami Hendaye. Kupiliśmy sobie jakieś zapasy na popołudnie, bo jest niedziela, o dwunastej trzydzieści już supermarket będzie zamknięty, więc nie będziemy mieli jak obkupić się na kolację.
No właśnie, nie, bez bazy tam jeszcze weszłam.
I ruszamy. Zostawiliśmy zakupy w hoteliku, w hosteliku i jedziemy na przejażdżkę. Oby było warto <laughs> wypożyczyć te rowery. Jedziemy już hiszpańskim brzegiem rzeki. W ciągu jednego dnia na jednym wyjeździe jestem w dwóch różnych krajach. <laughs> Kolega Sebastian, który z nami jedzie, jest bardzo podekscytowany, bo blisko jest miejscowość San Sebastian.
Masz nie łańcuch w ogóle.
To jest.
Czekaj. Będę ci dawała pojedynczo.
No. O, dziękuję.
To deficytowe to...
Jak widzicie, ci co mogą jadą ścieżką rowerową, ci co jadą na szosach jadą sobie szosą. Proszę bardzo. I nie zauważyłem, żeby ktoś trąbił, żeby ktoś miał jakieś pretensje. Inna mentalność.
Trzeba przyznać, że trasa jest super.
Jakieś grubsze są. A tam byczek się pasie. No i wjeżdżamy w dziurę w ziemi.
Myślałam, że wiesz co, czasami to patrzę, bo nie wiem, czy ty do nas mówisz, czy do siebie.
<laughs> No ja czasem tak bredzę do kamery przy okazji.
Rowery trochę przejęły nas grozą, jak żeśmy je zobaczyli, ale szlak naprawdę oddaje. Jest pięknie, jest spokojnie, jest cieplutko. Warto było. Już żeśmy się wahali, czy brać te rowery, bo wyglądają koszmarnie, ale dają radę. Są dobrze utrzymane, jadą płynnie. E, raz mi spadł łańcuch, ale zdarza się, tak? Jest pięknie. Już widać wyjazd. Zatrzymaliśmy się na losowym mostku i znalazłem tutaj płytę pamiątkową. Płyty są ufundowane na cześć kapitana hiszpańskiego, który na początku dziewiętnastego wieku bronił tego mostu przed wściekłym atakiem Francuzów. To jest bardzo blisko granicy, więc każdy kraj ma niestety w swojej historii jakieś momenty konfliktów. Tu też. Pięknie. I kolejny tunel. No ja nie jestem przekonany, czy to długo tak wytrzyma. Woda cieknie pomiędzy skałami, pomiędzy cegłami actually. A, pomiędzy cegłami właściwie. Spadajmy stąd, bo będzie na nas.
Pojadę glejaj.
Jedź, jakbyś spadł, to będę miał fajne ujęcie. <laughs> Mm, coś czuć.
Pojedliśmy, nie mogliśmy się rozczytać w hiszpańskim menu. Poszliśmy do restauracji, w której po prostu obiad kosztował trzydzieści dwa euro. Trzeba było tylko wybrać pozycję na pierwsze danie, na drugie danie, na deser i do picia. A będzie kosztować zawsze i tak tyle samo. No to żeśmy to wybrali, ale porcje były takie, że teraz z górki się jedzie jakoś dużo szybciej. Grawitacja mocno nam pomaga. O, tylko się czasem odbija, dlatego nie włączam teraz często kamery, bo, bo bym nie mógł mówić. Gracias. Przejeżdżając przez tą rzekę właśnie wracamy do Francji. Ja wciąż nie wiem, jak ta rzeka się nazywa, będę musiał to sprawdzić. Turysta od siedmiu boleści. Wszyscy jesteśmy bardzo zaskoczeni, że na tych historycznych, można powiedzieć, rowerach, na tych zabytkach udało nam się dziś zrobić ponad osiemdziesiąt kilometrów. Zostało nam jeszcze jakieś niecałe cztery kilometry do końca. I tak spędziliśmy dzień na wyjeździe we Francji, jeżdżąc po Hiszpanii. Wykorzystujcie każdą okazję do tego, żeby się na rowerze przejechać. Wszystkiego dobrego, jeździcie na rowerach. Cześć!
Hello.
Hi.